Mają Państwo hamburgery?
Burgery? Ja nie.
Nie?
U nas mamy żarcie polskie.
Okej.
Schabowy,
W takim razie schabowego?
Pire?
Może być. Bolesława nie macie?
Mamy. Bolesława z czerwonej.
Koperek pan sobie życzy?
O nie, ja nie lubię. <laughs> Dobrze.
Kompocik lubicie?
To może dwa kompoty.
Może dla pana jakiś deserek, coś słodkiego?
Bardzo chętnie, później domówię. Ciekawe, ile za to wszystko zapłacę. O kurde, prawie się wywaliłem, ja pierdzielę. Ciekawe, ile <laughs> za to zapłacę wszystko z deserem. Łyczek. Mm. Już mamy trzysta tysięcy obserwujących na TikToku. Bardzo wam dziękuję za to. Damy radę trzysta dziesięć tysięcy? Nie wiedziałem, że jest coś takiego jak kolesław czerwonej kapusty? Jak to? To nie jest czerwona. Próbujemy. siedem na dziesięć. To jest smaku klasyk klasyków. Schabowy nigdy nie zawodzi. Co by tutaj na deser wziąć? Widzę, że są naleśniki. Są z serem? Tak?
Oczywiście. Jakiś sos malinowy, truskawkowy albo śmietana.
Uuu, to malinowe. Proszę. <laughs> Tak jest.
sto piętnaście minut na nich czekać.
Mam dwadzieścia siedem? dwadzieścia siedem, dobra. Piękne danie. <laughs> Ja wyślę swoje. Wiem, sam. Send. Let's go. Jak chcesz kogoś poznać, to możesz dołączyć do Discorda, klikając link w bio. Jest! Ten sos malinowy wygląda prawdziwie. Test smaku. Jeszcze sam spróbuję ten. Mm-hmm. dziesięć na dziesięć sos. dziesięć na dziesięć. Najlepszy naleśniki z serem, jakie w życiu jadłem. Za to wszystko zapłaciłem pięćdziesiąt cztery złote. Opłacało się?